Cześć, cześć kochani. Tu Marek Malec z tej strony z bestpalm kropka p l. Nadeszła wiekopomna chwila i tak jak co rok jest koniec sezonu, robię podsumowanie sezonu wzrostowego. Już czterysta osób się mnie pytało, a kiedy podsumowanie sezonu? A czemu jeszcze nie było podsumowania sezonu? A jak tam urosły twoje palmy? Tak, na wszystko trzeba poczekać, wszystko ma swój bieg, wszystko ma swój czas. Po kolei było o wszystkich roślinach, a teraz podsumowanie sezonu. Dzisiaj mamy jedenastego listopad, święto, jest piękne słońce jak widać, temperatura dziesięć stopni, więc nie jest źle. Póki co nie widać żadnej zimy. Film będzie puszczony w sobotę, nie wiem jaka to data, od jedenastego, następna sobota. Zatem, jeżeli ktoś jest ciekawy, jak u mnie rośnie, czy rośnie, <laughs> czy coś nie padło, no to zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć. Zatem startujemy, kochani, aby pokazać, co się dzieje u każdej rośliny po kolei. Można powiedzieć, że zaczynam od tyłu. Bez żadnych skojarzeń. Od tej strony po prostu będę przechodził, bo tak pada fajnie światło. Tu mamy jukę rostratę, którą wszyscy znamy i cenimy. Jest przepiękna, urosła w tym roku, a to za chwilę zobaczcie, jakie ma piękne niebieskie liście. Jak się fajnie kołysze, jest taki leciutki wiaterek. Pięknie to wygląda. Bardzo ją lubię, w ogóle bardzo lubię rośliny, których, w których trzeba jak najmniej wkładać, że tak powiem, pracy przy zabezpieczeniu zimowym. Ten, tej nie zabezpieczałem nigdy, więc pracy nie włożyłem żadnej. Juka rostrata, e, tak jak nieraz opowiadam, juki rostraty generalnie nie sprzedaje się na wysokość pnia i e, no, dlatego nie będę podawał tutaj wysokości pnia, no bo <laughs> jeżeli ja bym ją ostro przyharatał, no to pień mógłby być wyższy, a nie o to chodzi, to samo na plantacjach. Juka rostrata w zeszłym roku miała dziewięćdziesiąt centymetrów, w tym roku ma równo sto centymetrów, zatem urosła dziesięć centymetrów. Nie będę oceniał, czy to jest dobrze, czy źle. Ja jestem zadowolony, jest bardzo ładna, to nie jest jakiś tam pióropuszyk na końcu, na końcu gdzieś tam powiem jakiegoś kijka, jak nieraz widać, jak sprzedają juki rostraty, tylko to jest wspaniała juka rostrata, która przywędrowała do mnie prosto z Meksyku. Lecimy dalej. Tutaj mamy trachycarpus wagnerianus. On ma pień, znaczy miał pień dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. W tym roku jego pień to jest sto cztery centymetry, więc samego pnia urósł około siedem centymetrów. <clears throat> To nie jest dużo. On jest u mnie Dwie zimy, z tego co pamiętam, już przeżył, czyli trzy lata. Wypuścił w tym roku osiem pięknych liści. Zresztą sami zobaczcie, osiem pięknych, zielonych, sztywnych liści. Żadnych liści mu nie obcinam, za wyjątkiem tych, które połamał wiatr. Zobaczcie, u mnie wieje od strony gór, więc jak ta palma śmiesznie wygląda. Od tej strony ma liście, a od tej strony nie ma liści. Po prostu tak sobie zrobiła natura. Zaraz Wam pokażę kolejną ciekawostkę. Ona to jest samiczka. Musimy jej nadać jakieś imię. I proszę bardzo, tu są nasiona. Ale skąd nasiona? Wydawałoby się, należałoby się zapytać. Przecież nie ma drugiego samca. Co prawda jest drugi trachycarpus wagnerianus, ale nie wiadomo czy samiec, czy samica, bo on jest jeszcze młody i nigdy nie kwitł. Zatem został zapłodniony, tak jak na pewno wiecie, przez Trachycarpusa fortunei. W ogóle się nie wstydził, tylko e, pyłki przesłał i zostało zapłodnione. I będziemy mieli na wiosnę wspaniałe nasiona trachycarpus wagnerianus fortunei. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać, jak urośnie. Jak ktoś chce, można się zapisywać na <laughs> nasiona. Będę je sprzedawał, jak dojrzeją na wiosnę. Pytacie nieraz o, o nasiona takie, siakie, owakie. Tak jak zawsze mówię, ja nie handluję nasionami, nie sprowadzam ich. Po prostu te, co mam z własnych roślin, to tak, a innych raczej nie. Lecimy dalej. Tutaj mamy trachycarpus princeps o niebieskawych, srebrzystych liściach od spodu. Super to wygląda, prawda? Eee, on został przesadzony w zeszłym roku. No i cóż, za bardzo w tym roku nie poszalał. Wypuścił jeden liść, drugi liść, trzeci liść. I z tego co pamiętam, to ten jest czwarty i to jest wszystko. Pień ma dwadzieścia centymetrów. Niestety nie pamiętam, jaki miał, ale w zasadzie chyba trzeba by powiedzieć, że on nie bardzo urósł. No, <clears throat> nie wszystko oczywiście rośnie tak samo. Zdaję relację bez żadnej ściemy. Tutaj mamy jubaea chilensis, jaka, jak niektórzy mówią, palma miodowa, a to jest po prostu jubaea chilijska. E, nigdy nie mierzyłem obwodu pnia. <clears throat> W tym roku zmierzyłem po raz pierwszy, tak samo jej całkowitą wysokość, bo do tej pory zawsze Wam tylko mówiłem, ile wypuściła liści. A teraz, żebyśmy mieli dokładniejszy obraz, e, jubaea ma obwód pnia na dzień dzisiejszy sto centymetrów, czyli równo metr.
Wypuściła w tym roku sześć liści. Bardzo zresztą ładnych. Patrzcie, jakie wielkie. One są fajne, bo są takie sztywne. To nie są takie jakieś wypierdy, tylko to są piękne, sztywne liście. Tak jak Wam pokazywałem, o, to jest jeszcze część, która chorowała zeszłej zimy, bo z tego co pamiętacie, jeżeli ktoś nie pamięta, to może wrócić sobie do filmu z zeszłej zimy, jak ona zachorowała, czy coś z nią robiłem. Nie będę o tym opowiadał, bo to można zobaczyć na YouTubie w innych moich filmach. Jubaea ma w tej chwili wzrostu całego od ziemi do końca liści sto czterdzieści centymetrów. A więc zapamiętajcie, pień ma obwód metr, a wysokość całkowita jest sto czterdzieści centymetrów. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy rhapidophyllum hystrix, o którym był film. Także odwo- <coughs> proszę się, że tak powiem, jeżeli ktoś chce o nim posłuchać, cofnąć. Tak jak już wspominałem, hystriksy posadzone są tutaj dwa. One są w tym roku posadzone, zatem nie ma co mówić o jakimkolwiek wzroście. Ona na wysokość ma dokładnie tyle samo, przynajmniej te najwyższe tutaj liście, zresztą tak jak tutaj widać, około sto czterdzieści centymetrów wysokość całkowita, bo tylko tym się tutaj będziemy raczej posługiwać. No i lecimy dalej. <clears throat> Tutaj mamy trachycarpus fortunei. E, to są moje wielkie grubasy, wielkie grube pnie. Oczywiście nasiona, nasiona tak samo, ale przecież Was to chyba nie bardzo interesuje. Was najbardziej interesuje, czy on urósł. I tutaj mam pewną niespodziankę. On w zeszłym roku, ja nie wiem, może ja czasem coś źle mierzę albo coś, ale miał z tego, co sprawdzałem, dwieście pięć centymetrów, a w tym roku centymetrów ma dwieście dziesięć. Czyżby urósł tylko pięć centymetrów pnia? No nie wiem, ale tak na to wygląda. W każdym razie wypuszcza całą masę liści. Podejrzewam, że około dziesięciu. Nie liczę tego, bo to by było bardzo trudne. <clears throat> Ale za to, tak jak pokazywałem, wokół niego rozsiewają się, rozsiewa się mnóstwo małych trachykarpusów. I zobaczcie, one tutaj są cały czas. Temperatura była minus pięć stopni. Przy takich małych siewkach kompletnie nic im się nie stało. A te siewki wykorzystam przy następnym konkursie, jeżeli oczywiście ktoś chciałby taką siewkę otrzymać. Tutaj mam drugi trachycarpus fortunei, ta moja duma, która rośnie tutaj już najdłużej, czyli w obecnym, w obecnym, na obecny dzień czternaście lat. I ten oto trachycarpus miał pnia metr dziewięćdziesiąt, a w tej chwili ma dwa metry pięć centymetrów, a więc w tym roku urósł aż piętnaście centymetrów pnia. I zobaczcie, te wszystkie liście, które są sztywne, to są liście nowe. Na pewno jest ich ponad dziesięć. Nie będę tego liczył, bo to akurat w tak dużych roślinach nie ma żadnego znaczenia. <clears throat> Zatem pień urósł piętnaście centymetrów, To jest najważniejsze, ma dwa metry pięć, ten ma dwa metry dziesięć, więc praktycznie się zrównały, co zresztą nawet widać tutaj. Liście mają około półtora metra, więc całość to jest jakieś trzy i pół metra. Tutaj z tyłu e, rośnie sobie karłatka Chamaerops humilis, zwykła, nie volcano, nie cerifera. Ona, ja jej w zasadzie nigdy w ogóle nie mierzę, ale muszę zacząć. Zmierzyłem pień pięćdziesiąt pięć centymetrów, całość metr sześćdziesiąt, taka jest wysokość i tak ona sobie, oj, tutaj rośnie. Niestety tu ma straszną gęstwinę, no ale zobaczymy, jak będzie sobie dawać, jak będzie sobie dawać tutaj radę. Jest tutaj dwie, to będzie jej druga zima, bo nie wiem, czy pamiętacie, pierwsza padła, która była tutaj kilka lat. Też jest o tym film na YouTubie, więc nie będę wracał do tego, co, jak i dlaczego. Tutaj mamy mały wagnerianus, ten, który rośnie w cieniu, o którym e, <clears throat> przed chwilą opowiadałem, że to nie on zapłodnił tamtego. I zobaczcie, tutaj liście wyrastają jeszcze z samego, z samego końca. Czyli on w zasadzie ma liście od samiusieńkiego dołu. Nic tu tam, tutaj nie obcinam. On miał pień e, trzydzieści pięć centymetrów, a w tej chwili pień jest czterdzieści pięć centymetrów, zatem urósł dziesięć centymetrów pnia i wypuścił siedem liści, a ten oto tutaj, który się jeszcze rozkłada, to jest liść ósmy. Tak jak mówię, on tutaj rośnie w zupełnym cieniu, dlatego wzrost jest taki, jaki jest, ale ja chcę mieć tutaj taki kawałek takiej specjalnej dżungli, liście na liściach. Mnie się to podoba i taki, taki mam wariacki zakątek. <clears throat> Przepraszam, tutaj mamy Trachycarpus nainital, który zaczyna ostro przyspieszać. On miał trzydzieści centymetrów pień w zeszłym roku, teraz ma czterdzieści centymetrów, czterdzieści centymetrów pnia i wypuścił siedem liści. Jego wysokość całkowita, jakby policzyć do ostatniego liścia, który tutaj, do tej końcówki, która tutaj jest, to sięga mi do nosa, więc to jest jakieś powiedzmy metr sześćdziesiąt pięć, coś takiego. Zobaczymy w przyszłym roku. Zatem siedem liści, dziesięć centymetrów pnia i całkowita wysokość to jest około metr sześćdziesiąt pięć, metr siedemdziesiąt. Zobaczcie, tutaj też jeszcze wyrastają liście z samej ziemi. Nic tu nie obcinam, to jest prawdziwa dzicz. Tutaj mam bambusa, którego dostałem od Artura jako jeden badylek. No w tej chwili zrobiło się niezłe bambusowisko. Fajnie, nadaje tutaj takiego fajnego klimaciku. Wy już kilka żeście bambusów ode mnie na przyszły sezon pozamawiali. Dokładnie to są takie bambusy.
No i wygląda to moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawie. <clears throat> Tutaj mam Sabal minor, który był posadzony w tym roku. Jeżeli ktoś nie zna jego historii, to niech się cofnie do wcześniejszego filmu o, sabal, o Sabalu minorze, więc nie będę tutaj nic opowiadał. Roślina nowa, więc nic nie mogła urosnąć. Lecimy dalej. Tutaj też w tym roku posadzona e, hybryda juka e, rostrata rigida. Mieszanka mamusia e, rostrata, tatuś rigida. Ona ciągle rośnie, a po czym to poznaję? Patrzcie, tutaj na końcu są takie igły, widzicie? To są takie, one są bardzo ostre. Dlatego ja za każdym razem, jak tylko tu podchodzę i widzę, że już się pojawiły, to przychodzę je nożyczkami. Ciach! Nie dlatego, że ich nie lubię, ale dlatego, że mam dwuletnie dziecko i nie chcę, żeby coś się mu stało. I robiłem to niedawno, ale jak widać, nowe wyszły, więc nawet tu rękę delikatnie wsadzę. To ciągle, to jest ten jakby szczyt, on się ciągle otwiera i ciągle wyrastają nowe. Zobaczymy, jak ona przeżyje, nie zamierzam jej zabezpieczać. No chyba, żeby było nie wiadomo jak zimno, minus trzydzieści stopni, no to coś będę robił, wiadomo. Ale na razie kompletnie nic. <laughs> Tu jest ten doniczkowiec, który był testowany. No jak widzicie, nic mu się więcej nie stało oprócz tego, o, jak mu się liście przebarwiły, tak? Tak wyglądają uszkodzenia mrozowe Cycas revoluta. Reszta liści wygląda normalnie. Niedługo będę go zabierał do domu. I kolejna świeżo posadzona roślina to jest nannorhops ritchiana. Póki co bardzo choruje po posadzeniu. E, ciągle końcówki jej przysychają i na pewno nie jest to z powodu nadmiernej wilgoci, bo ostatnio praktycznie w ogóle nie pada. Zobaczymy, jak ona się będzie miała, jak ona się będzie miała na, na wiosnę. <clears throat> Czy będę ją zabezpieczał? No to jeszcze się okaże. Zobaczymy w czasie sezonu. I zaraz jeszcze w sezonu zimowego. I zaraz jeszcze podejdziemy do olbrzyma, żeby kilka słów o nim opowiedzieć, bo w ogóle nigdy o nim nie opowiadałem, a przecież jakby nie było, to on też tutaj rośnie i się zaraz na niego przełączymy. No i jesteśmy przy naszym, przy moim olbrzymie kochanym. Olbrzym ma, zmierzyłem pień, bo po prostu nigdy nie mierzyłem, jakby się mnie to nie interesowało. W tej chwili pień ma trzysta pięćdziesiąt centymetrów, czyli trzy i pół metra. Liście mają około półtora metra, więc cała roślina ma pięć metrów. Posadzony został, sprawdziłem to dzisiaj przez ciekawość, w dwa tysiące, w dwa tysiące czternastym roku, a jest dwa tysiące dziewiętnasty, czyli jest u mnie pięć lat, przeżył tutaj cztery zimy. No niestety on swoje przeżył, dlatego że się palił Później słabo rósł. Tak jak mówię, wszystkie rośliny, które są posadzone e, takie wielkie, to one nie będą miały przyrostów. I popatrzcie, jak go przywiozłem, miał chyba trzysta dwadzieścia centymetrów, może trzysta dziesięć, teraz ma, więc czterdzieści może centymetrów pnia urósł przez cały ten czas, który tutaj u mnie jest. Tak wielkie rośliny na początku się muszą długo ukorzeniać, więc dwa trzy lata, a później dopiero zaczyna się, można mówić o jakimkolwiek wzroście. Ale mi szczerze mówiąc nie bardzo zależy, żeby ta palma jeszcze jakoś bardziej rosła, no bo sami wiecie, że ona już jest bardzo atrakcyjna, bardzo duża i nie potrzeba mi, żeby miała dziesięć metrów, chyba że rzeczywiście klimat się tak ociepli, że nie trzeba będzie nic zabezpieczać. Ja ją bardzo lubię, to jest jedyny mój tak zwany golas, sam go goliłem. Podoba mi się bardzo trachycarpus z takim, z takim ogolonym pniem. To jest takie, według mnie nadaje takiego charakteru tropikalnego, tak? Ja bardzo lubię takie tropikalne rzeczy. Pytał się ktoś, czy, czy on przez to nie zmarznie. No, przecież i tak palmy dogrzewamy, więc jak ma zmarznąć? No, nie ma to u nas żadnego znaczenia. Gdybyśmy mieszkali we Francji na jakimś, nie wiem, pograniczu, że może być na tyle zimno lub nie, no to można by się zastanawiać, ale my mieszkamy w Polsce, palmy zimą dogrzewamy, więc nie ma to żadnego znaczenia. Jak ktoś chce, może sobie ogolić. Także to jest wszystko. Podsumowanie sezonu pełne. Na wiosnę będziemy odkrywać, pokazywać. No cóż mogę powiedzieć, życzę Wam wspaniałego dnia. Rezerwujcie palmy na wiosnę w bestpalm kropka p l. Przyjeżdżajcie, porozmawiamy, pogadamy. Polecam się w doradztwie. Nieraz mnie ludzie pytają, gdzie, gdzie posadzić albo jak zaaranżować. Nie jestem specjalistą w aranżowaniu ogrodów, to nie jest jakby moja branża. Ja mogę poradzić, jak, żeby jak rosły, żeby dobrze zabezpieczyć, natomiast jak to ma wyglądać, żeby było ładnie, no to już chyba kam, sam każdy musi lub poprosić jakiegoś projektanta ogrodów, bo ja, ja lubię robić to, na czym się znam, a to, na czym się nie znam, wolę komuś nie wmawiać, że się znam. I chciałbym, żeby mnie wszyscy traktowali tak samo, żeby, <laughs> żeby każdy mi mówił prawdę, jeżeli czegoś nie wie, to żeby mi to powiedział, a ja się wtedy zapytam kogoś, kto wie. Życzę Wam wspaniałego dnia. Sadźcie palmy, kupujcie, bo przecież razem zapalmiamy Polskę, obojętnie gdzie by ktoś nie mieszkał. I jeżeli jeszcze ktoś ma ochotę zaprosić mnie do siebie do ogrodu, pokazać, jak jego palmy rosną, to będę wdzięczny i na pewno któregoś dnia się zjawię. Wspaniałego dnia, trzymajcie się. Marek Malec, bestpalm kropka p l. Bardzo Was proszę, subskrybujcie kanał, żeby się palmiarstwo rozchodziło, dawajcie łapę w górę, a jeżeli Wam się nie podoba, dawajcie łapę w dół, tylko uzasadnijcie dlaczego nie podoba mi się, bo pieprzysz głupoty albo coś. Z chęcią posłucham i jak coś pieprzę, to się poprawię. Wspaniałego dnia, trzymajcie się, cześć.